Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pablo sześćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj rozpoczniemy sobie nową serię na moim kanale. Jest to seria z For Life'a, z M T A for Life, jest to pierwszy odcinek.
Ależ ten czas szybko zleciał, już za niedługo kończymy moją audycję, przedostatnia nutka.
Eee, zanim przejdziemy jeszcze do konkretów, chciałbym pozdrowić dwie osoby. Jest to High Cyber oraz Deshi dwa K. Bardzo serdecznie pozdrawiam te osoby.
Ender Dragon pozdrawia prowadzącego Atinka i organizację Runway.
A my, a my zaczynamy, tak? Dzisiaj, dzisiaj chciałbym przejść tylko sobie tutaj tak po giełdzie Las Venturas od dwustu pięćdziesięciu, tutaj od dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Porozmawiać sobie o dalszych losach tego kanału, yy, o początkowych losach właściwie.
Tak jak mówiłem, przedostatnia nutka i potem to już słyszymy się dopiero w piątek o godzinie dwudziestej drugiej bądź dwudziestej trzeciej.
Bo jest to pierwszy, pierwszy filmik na tym kanale.
Zobaczymy, jak będą terminy wolne.
Starego, stary, stary kanał został mi usunięty, chociaż tam nie miałem nic z M T A, ale mniejsza.
Zachęcam Was do przesłania ostatnich pozdrowień, moje I D piętnaście.
Rozpoczynamy wszystko od nowa, tak?
No i oczywiście przypominam Wam, że jeżeli chcecie, aby wasza ulubiona nutka pojawiła się na mojej audycji, to koniecznie musicie podać jej tytuł w prywatnej wiadomości na forum.
Nie ma co się załamywać. Dobra, to rozpoczynamy. To jest mój, moje Buffalo dwa dwa full tuning, bez, bez U P trzy, bez paku. Jak ktoś był na niego chętny, to niech pisze do mnie na serwerze.
A jeżeli moja audycja przypadła Wam do gustu, to koniecznie musicie ją ocenić na forum w dziale For Music, ocena prezentera i ocena audycji Kacper Dyszka.
Śmiało, nie bać się pisać oferty. D J Gra, też go pozdrawiam. Dobra, i zaczniemy sobie od, może od Admirala. czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Bez upów. No ta cena jest bardzo zawyżona, ponieważ ostatnio tutaj stał od supporta Mirek, pozdrawiam serdecznie, z ponad pięćset tysięcy z upami, full tuning, tylko bez baku, to ma tylko bak. <clears throat> Dodatkowo. Bullet. Na bulletach aż tak bardzo się nie znam, wiem, że one jak w tych granicach milion, milion sto tysięcy chodzą te dwa dwa. Buffalo takie jak moje, tylko też z niskim I D. S B trzy sześćset tysięcy.
Majster pozdrawia wszystkich, którzy mają dyszkę w portfelu.
Jest i mój były komecik.
Szalony Mat pozdrawia mnie oraz cały magazyn.
Pozdrawiam właściciela.
Dzięki również Cię, Szalony, pozdrawiam.
Swoją drogą bardzo fajne auto. Może trochę za drogie, ale naprawdę zadowoleni byście z niego byli, ponieważ świetnie się steruje. Tutaj ze światłami taki sam, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy droższy. Widziałem na forum, że takie chodzą, no trochę mniej, co prawda, ale jest zaznaczone, że do negocjacji, więc myślę, że gościu trochę by zszedł z tej ceny, myślę.
Ostatnie trzydzieści sekund na pozdrowienia.
Co by tu dalej? Co tu stoi? U P dwa, U P jeden, jeden osiem,
O, dokładnie czterdzieści pięć, troszkę przedłużył.
komecik. Z światłami też by był spoko deal.
Ender Dragon pozdrawia całą kopalnię.
dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy też do negocjacji. O, i tutaj jest przeważona cena prawie o sto tysięcy złotych. Masakra.
Oczywiście nie możemy tego weekendu nie zakończyć inaczej jak z T K M, a nie jeden buziak.
Felster. Nie znam się za bardzo na cenie tego auta, jak one chodzą, ale myślę, że to był w porządku zakup. Światło same sto pięćdziesiąt tysięcy, dwa zero silnik. Jeszcze do negocjacji, może by zszedł trochę. Poniżej dwustu, poniżej trzystu znaczy się. Tutaj też jest cena zawyżona trochę, jeden sześć. Za tyle to można dostać jeden osiem, tam niczym stoi.
Damianek Kuśla pozdrowienia dla najlepszego prowadzącego, czyli dla mnie.
O, i to jest w porządku cena, bulecik. Cena jak z salonu, ma jakiś tam tun, jakiś tune jest.
Dzięki bardzo. Dobra, moi drodzy, czas już minął.
Felgi, podświetlanie, ogranicznik, jak najbardziej się opłaca.
Ja się z wami będę powoli żegnać. Mam nadzieję, że audycja wam się podobała.
Tutaj widzę, że to samo.
Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co robić.
Sultan, Sultan Kombi. To jest spoko cena. Taka jak z salonu, jeszcze felgi miał.
Żegnam się z wami, dzięki wam za dzisiaj. Grał dla was oczywiście Kacper Dyszka.
Akurat D J kończy teraz.
Dzięki jeszcze, jeszcze raz, mega, mega dzięki. Trzymajcie się, strzałeczka, cześć.
No dobra, co by tu więcej powiedzieć. Myślę, że drugi odcinek będzie poświęcony, będzie poświęcony bardziej już, e, na przykład, nie wiem, ucieczce będzie poświęcony może, zobaczymy, na co wpadnę. Dzisiaj trochę ściągnąłem pomysł od e, youtubera Piotrek, Piotrek Now Life. E, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Trochę od niego ten pomysł ukradłem, ponieważ już on nagrał podobny obchodzenia giełd. Ale cóż, mam nadzieję, że się nie obrazi. Podajcie do niego na kanał, fajny gościu. Jeszcze tutaj nie byliśmy. Super G T, świetne auto, naprawdę piękne, ale w nim jest taki problem, że ono jakiś dziwnie ślizga się na drodze. I tu jeszcze polecik, dwa dwa tam. I bardzo serdecznie bym chciał Was zaprosić do organizacji Silver Hawk. Wstęp jest darmowy, super samochody, super sprawni, sprawni, super zgrani ludzie. Bardzo miła atmosfera, ogarnięty, ogarnięte wszystko jest, jak powinno być. Jakiś network trouble. Kurczę. <clears throat> Dziwne, dziwne. No i to na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Zostawcie jakąś ocenę po sobie. I to tyle. Żegnam się z wami. Na razie, cześć, pa.